Jeszcze taka szybka wrzuta, słuchajcie, bo jestem ciekaw tego, jaki będzie wynik odtajnienia tych wszystkich dokumentów. Tutaj sami możecie zobaczyć, kto tutaj tak naprawdę był strzelcem i to stawia wiele pytań. Zobaczcie, macie prezydenta, macie strzelca. Zobaczymy, co wyniknie z tych archiwów, czy w ogóle oni potwierdzą to wszystko. Szury jednak, pamiętajcie, mają rację w wielu sprawach, także nie ma się czego wstydzić. I teraz chciałbym powiedzieć, dlaczego też między innymi zrezygnowałem w uczęszczaniu z wszelkiego rodzaju protestów. Dlatego, że jest to kontrolowane odgórnie tak naprawdę i powiem Wam szczerze, to są stare metody i one już się w zasadzie nie sprawdzają i nie mam nic do ludzi, którzy tam chętnie chodzą, też w czasach, wiecie, tych takich dziwnych chodziliśmy na te protesty, bo potrzebowaliśmy się jednoczyć, siła jest w ludziach, natomiast wiecie, jest to kontrolowane przez rządy, ale uważam, że to też już jest przestarzała metoda z racji tego, że wszyscy mają telefony. Widzieliście, jak szybko namierzono prowokatorów, kto za tym stoi. No i uważam, że jeżeli mamy coś zmienić, to musimy to zmienić właśnie w taki sposób. Moim obowiązkiem, takim dosyć patriotycznym i takim obywatelskim, można by było powiedzieć, było ostrzeżenie wszystkich. Ostrzeżenie wszystkich, którzy służą temu krajowi tak naprawdę i składali jakąś przysięgę, że uważajcie, że niebezpieczeństwo się czai również wśród was. Sami widzicie, no, głowa państwa, tak? No jest to bardzo ciekawe, będą ciekawe czasy, dlatego uważam, że słuchajcie, prawdziwym patriotyzmem jest to, żebyśmy robili biznesy, byli przedsiębiorcami z tradycjami, którzy dbają o swój interes, o swoich ludzi, o swoich pracowników, o swój kraj. To właśnie chce zrobić teraz prezydent USA. I uważam, że jeśli jest to szczere, jeżeli rzeczywiście jest taka intencja, to pociągnie to za sobą cały świat. I uważam, że to jest bardzo dobry pomysł, że tu nie chodzi o granie pod dyktando korporacji. Bardzo ucieszyłbym się, gdybym mógł frywolnie, swobodnie działać na YouTubie. Większość filmów mam poukrywanych po prostu, żeby mi tego nie ściągnięto. Czekam na lepsze czasy. Tak jak mówię, rozwijam też biznesowo kanał. Nie chciałem go stracić, mówiąc po części takie rzeczy, które zahaczają o teorię, ale jednak stają się faktem. Sami możecie wyciągnąć wnioski. Czas pokaże. Sam nie mogę się doczekać tego, co będzie się działo w najbliższym czasie, ale nie czekam próżnując, tylko staram się rozwijać biznesowo i dywersyfikować źródło przychodów, aby dążyć do wolności, niezależności finansowej i czasowej.